Nawet mała i szczupła kobieta jest w stanie obronić się przed silnym bandytą. Musi tylko wiedzieć, gdzie i jak uderzyć. Dużo zależy też od jej postawy. Nie może być ani zbyt uległa, ani agresywna. O tym, jak zachowywać się w razie napaści, mówiono na poniedziałkowym spotkaniu z cyklu Bezpieczna Kobieta. Na kurs samoobrony organizowany przez lubińską policję zgłosiło się prawie 100 pań. Część przyszła z ciekawości, część wystraszyły ostatnie doniesienia o nieuchwytnym gwałcicielu. Niektóre z kobiet na własnej skórze doświadczyły, co znaczy bezradność.
3 lata temu poszłam z koleżanką na spacer o godzinie 13 do parku. Napadło nas 3 dziewczyny i 4 chłopców. Zaczęło się od szarpaniny, od ściągnięcia koleżance czapki, po czym duszenia, szarpania włosów, bicia w tył głowy. Ludzie przychodzili obok, nawet nie reagowali.
Policyjna psycholog Magdalena Zawistowska tłumaczy, że nie da się zapobiec wszystkim sytuacjom, ale wiele z nich można przewidzieć.
Ważne jest, żebyśmy wszędzie zachowywali ostrożność. Czyha wiele okazji, na przykład pozostawianie torebek, czy puszczanie nieznanych akwizytorów, czy inwestowanie swoich uczuć w osobę, którą ledwo poznaliśmy i w ogóle o niej nic nie wiemy.
Na kolejnych spotkaniach panie poznają techniki pomocne podczas napaści. Będą trenować z Wiesławem Olewiczem z chocianowskiego klubu Sentokan.
Zaczniemy może od rozruszania tych pań, później będziemy przechodzili przygotowania zarówno fizycznego, i psychicznego, no i technik, które będą służyły im do tego, jak się zachować na ulicy. Będą zaaranżowane scenki.
Jak przekonuje instruktor karate, każdej z kobiet drzemie lwica, ale one jeszcze o tym nie wiedzą. Miejmy nadzieję, że po tych zajęciach panie będą mogły bezpiecznie i spokojnie wracać do swoich domów. Monika Kaczmarska, Radio Elka Lubin.